Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z nami jest przyjemna ekipa. Dzień dobry.
Palion Team!
Cześć!
Z nami jest Klocek, Bzyku oraz David.
Witam was.
Ale, ale.
Dzień dobry, siema. Co tam?
<laughs> Dobra, dobra, tłumaczmy, co dzisiaj będziemy robić. Jak widzicie, wszyscy są teraz w Palion Style, niedługo już będzie sklep. Może, może już jest, może już jest, szczerze tego nie wiem, e, bo nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek. Pilnujcie, pilnujcie, bo stronka będzie lada chwila i będziecie zamawiać mogli już takie kozackie właśnie bluzy, koszulki, inne koszulki.
Koszulki.
Będzie tego naprawdę mnóstwo. Widzowie, dzisiaj to ostatni padnie z drabiny, albo po prostu zejdzie z tej drabiny, wygrywa tysiąc złotych. Mamy naprawdę dużo atrakcji. Po pierwsze, panowie, będziecie zaraz na kole fortuny. Tutaj jest koło fortuny.
Co?
Na kole fortuny będziecie losować, kto gdzie będzie stał, tak?
Fajnie. Tak?
No.
Nie, to się źle
O, o. A czekaj,
Także zobacz.
skończy.
najpierw pokażmy możliwe pozycje.
Wiesz, ja nie możesz dotknąć, jak, jak ktoś dotknie całym butem całym tak, bo wiesz, no Maro, Maro,
Marek.
No, ale błagam, ja mam, ja przecież do, no.
wiesz, robi tak, ma takie coś. Wiem, ale mi chodzi, musisz trzymać tej rurki. Jak ci noga zjedzie, że będziesz miał
A, tak, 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 tak,
Gramy
tak,
tak, tak, tak.
hip-hop, kto wali ciosa Markowi.
nie możesz na trawie mieć.
No najłatwiej.
Dawaj. Gra dostaje makaron, żeby pobić Marka przez dziesięć sekund.
Co? Ej, dobra, to jest naprawdę.
O.
Ja nie wiem, jak ja się na to zgodziłem, ale ale w hip hop hop miało być!
Przegrałem. dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Ej, ale miało być.
No ale to jest niemożliwe.
Ej, Bigo, Bigo! dziesięć sekund, stary, masz jeszcze.
No.
O!
A, konkurencja jest po już.
O! O!
Kurde!
Znokautował go.
Także no cóż, makaron poszedł się walić.
Nie żyję się.
Ale dobrze. O!
Szybkie setki. Dawidzie, jak się czujesz na swojej pozycji?
Źle oddaję ci czapę, bo mam wrażenie, że ona zdechnie po tym odcinku.
Dzięki.
Boli mnie kręgosłup, nie mogę tak stać, tak wykrzywiony jak łuk.
Nie, ale szczerze czuję się dobrze tutaj. Nie, jak Klocu tu jest, to dobrze, bo Marek to by robił tak, żeby tak siedział
Ja nie.
No co?
specjalnie, żeby ja miał najgorzej.
Ej, woda idzie!
Nieprawda! O nie, o nie, o
Dobra, teraz tak.
O, gdzie losowanie?
nie, o nie. O nie, o nie!
Ciao, czy. No dobra, no dobra. Ten strumień jest śmieszny, stary.
Nie.
Mamy tutaj tą ruletę taką i co? Mm, nie będziemy zmieniać nazw. Kto jest O G?
Ja. Dzień dobry.
<laughs> O G.
To tak do niego nie pasuje, nie?
To jest debilem.
Ja jestem debilem.
To tak do niego nie...
<laughs>
Ja jestem, widzowie, debilem.
No i dupa.
No i siema. I wszystko jasne.
No dobra, dobra, teraz losujemy osobę, która dostanie pistolet w rękę.
Nie.
I będzie to dupa, proszę państwa.
Nie, będzie to O G, proszę! Patrz, patrz, patrz! Jest, jest, jest.
Ej, a tam nie było nic?
Ale to jest...
Patrz, tam jest krzyżyk był na tym dużym.
Dzień dobry, dzień dobry, ale macie teraz przewalone.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Panowie. Nie, to jest koniec. I uwaga, strzelam wy.
A ja spadnę.
Dobra, w nic.
Nikogo, chodź, poka pokażmy ostateczne zakręcenie, liczę, że teraz, no nie możesz być, chociaż, ej nie, ty możesz se, no sam siebie strzelać.
Jeszcze raz. Ej, a co jak ja siebie trafię? No nie!
Ale debil, dawaj, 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 dawaj,
Nie, proszę!
Samobójstwo!
Nie, nie, tylko nie O G, proszę!
dawaj.
Nie, nie.
Będzie, będzie.
Nie!
Przez dziesięć sekund pstrykasz sobie w ryj.
Szybko, dawaj.
Ale nie we mnie, nie we mnie.
dziesięć, no dawaj!
Ale, ale to raz czy...
Dawaj, no.
Mocno, cały czas, cały czas.
No, nie cały czas!
No szybko,
dziesięć,
A!
dawaj, dawaj.
dziewięć, o, ale w twarz!
Twarza nie w tył głowy.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, dwa, jeden,
Co za debil. Ja nie mogę, nie? Co za
O!
koniec, koniec.
ofiara.
O! Nie mogę w to, nie wierzę, widzowie, nie, nie próbujcie tego w domu.
Ale obudziłeś się teraz, mi się wydaje.
No, no, no.
Chcecie rzucać piłką, może piłka do kosza, taka standardowa, co?
Piłka do kosza.
Zacznijmy od tych najprostszych, myślę.
Dajmy na to, że oni mają życia po prostu Kto nie trafi, ten traci życie, okej? W sumie ty straciłeś życie tak naprawdę teraz.
Czemu straciłem życie?
No bo dostałeś pistoletem w głowę, stary.
A ile mamy żyć?
No ale co z tego?
No normalnie...
Przecież, ale strzelałem przez ciebie dziesięć sekund.
Ale normalnie byś zginął.
No właśnie, dostałeś w łeb i się zamknij. Dawaj, dawaj, lecimy dalej.
Dobra.
Ile ma, ile ma każdy żyć?
Dawaj. Chociaż nie, no w sumie strzał sobie to nie może.
No
Nie, to dobra.
No samobójstwo!
właśnie, sam się strzelałem w łeb.
No niby, ale... <laughs>
Samobójstwo!
Samo. Od najgorszego, ta.
Kto, kto nie trafi, ten traci życie. Znaczy macie trzy próby, dajmy na to macie trzy próby.
Trzy.
Trzy?
Ej, ale do wody nie.
No.
Ej, ale co ty robisz, ty?
No to jest trudne, bo masz...
Ej, jeszcze tak może, co?
No, no właśnie, ej, co on robi?
Nie ma.
No!
Aaaa, żeż ty, nienawidzę tego!
Ale bli, ale blisko.
Oj, oj, nie no.
Nie!
Nie wierzę w to, nie wierzę w to, kurde!
Niestety. Ale szczerze mi się wydaje, że nikt nie trafi. Straci,
To będzie trudne.
A!
tracisz życie, masz dwa.
Stary, ja się tu boję.
On, on ma najłatwiej, on ma chyba najłatwiej.
Ja mam chyba najłatwiej.
Ty, ty jak w kosza, stary, jak LeBron James jesteś wysoki.
No. Nie wierzę w to, ej, dobra.
Wow! Wow! Za pierwszym razem!
Stary!
Ej, to już nie musi dalej, tak?
A to nie muszę?
No nie musi, nie musi, nie, nie.
A, szkoda.
Nie tracisz życia, szkoda.
Fajnie mi się rzucało, fajnie mi się rzucało, no.
Ja nie mogę!
Łatwo. Ale...
Ej, dobra, ja nie wiem.
Ej, co jest? Co jest grane? Masz najmniej żyć, Marek.
Ja nie wiem, ja jestem jakiś...
Ej, on powinien stracić trzy życia i odpaść po tym, co zrobił, nie? Trzy razy rzucał, trzy razy nie trafił, no.
<laughs>
Za to powinna być większa kara, dawaj ten pistolet jeszcze raz.
Nie wiem. <laughs> No chyba tego nie zrobicie!
Ten drugi, ten drugi, no.
No nie!
Raz tylko, spokojnie, Maro. Kolejną konkurencję to mamy... Dajmy... Dobra, niech będzie już trafianie do celu, czyli patrzcie. Mamy trzy jaja. Każdy z was dostaje w rączkę trzy jaja. Spokojnie.
I ten, kto trafi w Paliona, wygrywa tysiąc złotych.
Nie, <laughs> nie rozbijacie sobie ich na głowie, tylko zwyczajnie musicie tym jajkiem trafić w ten obszar, w ten jas jasny, na, żeby wylądował na jasnej kostce, a przede wszystkim nie może pęknąć.
O nie.
Nie chodzi, żeby się wylał pęknąć, nie może...
Okej.
Ten, kto będzie najdalej od tego punktu, traci życie.
Okej.
Dobra, najpierw
Co najgorsze?
Ja mogę.
Marek, najpierw po, po, po kolei, no.
Najpierw przegraniec.
Uwaga! No, niestety,
Kurde no.
Dobry rzut!
niestety.
Nie rozbijcie
Nie,
Ale nie pękło,
się.
dobry rzut!
ale nie pękło i jesteś w
No, no, no.
Dobry rzut!
grze dalej. A ty masz najgorzej!
Co teraz ja?
No musisz się schylić.
O nie.
W sensie.
Czekaj, ja mam pomysł.
Ale musisz tego szczebla, ja ci mogę tu trochę więcej miejsca zrobić, ale...
Jasny gwint.
Ja!
No ej, ale trochę, ale trochę.
O! Ru idealnie remis, popatrzcie
Remis!
Idealnie, stary.
I teraz zgarniam całą śmietankę.
widzowie. Jest idealnie równo, idealnie równo. Chociaż,
Ej.
No jest trochę dalej.
ej, chociaż nie. Ale wiesz co jest dziwne, bo te jajka się inaczej ułożyły, ale linia końcowa jest taka sama.
Nie, ale wiesz co, ale to jest równo, to jest równo, nie?
Równo, no.
Ja bym uznał, że remis.
Dobra, dobra, dawaj.
No nie ruszaj tym!
Przestań, debilu. Widzicie to?
Nie ma wygranej.
O, ale się rozwaliło!
O! Pękło!
Ale nie rozwaliło się do końca!
Ale nie, bo mówiłem nawet na filmie, było, że jak pęknie po prostu.
No, to się rozwala.
Pękło.
Aha.
Czyli tracisz życie.
O nie!
Ale wy, ale wygracie teraz ze sobą.
Ej, stary, my mamy.
Czy...
Jeszcze jedna próba.
Aha.
Bo jeszcze ktoś z was może stracić życie, albo obydwoje nawet.
Ej, to było moje, to było moje. Ej, czekaj, to było moje jajko, stary.
Nie, to skąd, skąd wiesz jajko, bo...
Nie, oddaj je. No bo moje było po prawo, stary.
Ten debile kłócisz, które jajko.
No dobra, weź je.
To jest moje jajko.
Je, jeszcze damy radę jajecznicę z tego zrobić.
A co ja będziesz jeść potem?
Dobra.
Sorry widzowie, ale nie dało się tego zrobić lepiej.
Dawaj na trzy, dwa, jeden może, co?
Ej, ale to co szóste?
Dobra, ale mam taktykę.
Nie, tak samo.
No nie wierzę w to!
Tak samo, identycznie.
Nie, ja muszę trochę mocniej.
Ej, ale wiecie co jest najgorsze, że jak ona, bo, bo moja jako jedyna doleciała na próg, jak ona wleci na próg, to już się pęka. To jest jajko.
Okej?
Dobra.
Patrz, ja zrobię coś takiego.
Ale jest szansa, że nie.
Ej, nie możesz tak.
Co ty robisz?
Nie!
Nie!
Widzisz?
Koniec!
To jest bez sensu konkurencja, bo ona jak to wpadnie, to ginie.
No nie, ale jest, jest szansa, że wleci tak delikatnie, bo wy przerzuciliście na trzy strony.
Dobra, war, ej, war, war.
Wygrałem!
Chcę, żeby palion spróbował rzucić i zobaczymy, czy jemu nie pęknie.
No dobra.
Jak jemu nie pęknie, to wracamy, to tracimy te życia.
No co?
Dobra.
Ale jak mu pęknie, to nie, to nie tracimy tych żyć.
No nie, nie robimy tak.
Tak? To jest, ej, to jest bez sensu, ale Marek wygrał.
No właśnie, oni, oni chcą po kurde po życiu.
Co Marek wygrał? Pękło ci, widzisz? Pękło ci, widzisz?
Kurde!
Pękło. Powinniśmy mieć cofnięte życia, to jest nie do zrobienia, widzowie. To jest nierealne. Nawet to, nawet tutaj organizator nie zrobił tego dobrze. To niedobrze.
No dobra, ale no, no trudno.
Sorry, sorry, taki mamy klimat.
No fajnie. No, bo Marek wygrał, to teraz taki mamy klimat, nie no.
Oh yeah!
Uwaga, każdy, co najlepsze.
Zgadnijmy, ja wiem kto wygra, Dawid.
Co najlepsze, jak widzicie, kartki latają jak takie, no, no widzicie jak latają.
Nie ma jak rysować, nie?
A
Co ty robisz?
No a jak ja mam rysować?
nie macie, musicie albo sobie wykorzystać plecy gracza, jak się zgodzi oczywiście,
No co, mogę rysować?
Klocu.
albo, no nie wiem, cokolwiek.
Nie możecie.
Moje, nie, on, nie, nie dawaj mu.
Ale, ale ja z jednej, on z drugiej.
Proszę bardzo.
Nie dawaj Markowi.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Pytanie.
Eee, nie, ja prawdziwy. Właściwie będzie śmiesznie, mi będziecie głupią mordę mi rysować.
Kurde! Nie fajnie.
Uwaga, dobra, ja nastawię z dwie minuty dam wam nawet.
Na czym ja mam to zrobić? Ja.
Albo, albo półtorej minuty, żeby nie było za łatwo.
Nie da się. Ile? Ja, ja tyle nawet kurde w Gartic
Dobra.
Dobra, stoper, czas, start!
Phone.
Lecimy, widzowie.
Dobra.
Półtorej minuty mają na rysowanie mojej głupiej mordy.
Ta kartka jest taką śmiercią.
Trzy, dwa, jeden, zero.
To w ogóle nie jest palion, to jest jakaś kluska.
Dobra, uwaga, to jest zdjęcie, to jest bzyk, to jest kloc, a to jest...
Nie. Moje lepsze, ja mam...
<laughs> A co ja, co ja rodzę? Co to jest?
To jest koszulka stary ciebie na tym. Tak mamo mam.
Ale patrz, ja, ale ja jako jedyny napisałem Palion Style, powinieneś to docenić, bo właśnie taką
Aha!
Ale ja mam...
masz koszulkę.
A ja mam stary narysowanego.
Dobra, okej. Tu się czuję bogaty, tu się czuję, jakbym musiał się wysrać, a tu wyglądam, jakbym miał roczek dopiero.
Ej, to wygląda jak syn ciebie Ziggy.
Mogę kolejność zrobię, ale oczywiście tylko jedna osoba, dwie osoby, które przegrały, dostają an serce.
Ale...
Czyli tak, no dla mnie od Dave'a jest najlepsze.
<laughs>
No kurde no.
Numer dwa to jest Kloc i Bzyku.
Dobra, ale ważne, najważniejsze, że się starałem.
Minus dwa życia.
Ta, ta, ta.
Ale się staraliście, ja sobie to powieszę nad biurkiem.
Czyli co? Ja mam dwa życia, Klocu ma dwa życia, Marek ma jedno, czyli przegrał.
No nie, jeszcze mam jedno życie.
Ale już nie ma co zrobić.
Jeszcze dalej. Zagrajmy ostatnią już ten, to w tą piłkę po prostu. Kto nie trafi, ostatecznie.
No błagam, przecież ja jestem tylko najgorszy. Specjalnie to wybrałeś.
Ja trafię.
Ja chcę
Ja wygram.
Ostateczna jest...
A
Do, do
jajka, ja chcę jajka.
możesz jasne?
końca, do końca. Walicie do końca, kto, kto po prostu
Ja wygram.
Nie,
odpadnie ten.
Dawaj, dawaj.
rzut to życie.
Dobra.
Rzut to życie?
Da!
Was
Rzut to życie.
Dawaj.
powaliło.
Rzut to życie.
Dobra, dobra. Ale to, prze, to jak ktoś nie trafi, to jest koniec. No dobra, niech będzie.
Nie, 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 o matko.
Jest! Dobra, przegrał!
Dobra, no przegrałem.
Let's go.
No przegrał.
W jajko walnął.
Koniec, stary.
Ale przegrał, bo on już ma zero żyć.
Ej, teraz ja.
No tak, to Maro odpada.
To teraz ja z Klocem kto wygrał?
Schodzę? Dobra.
Tak, to teraz ja z Klocem...
Widzowie, schodzimy.
Nie! Teraz ja... No czyli straciłem życie.
No.
Tylko wy macie na równo życia.
Ja z Klocem kto wygra? Tak.
Koniec.
Więc Kloc ma jakby jedno, ale jak ty teraz nie trafisz, to macie i tak tyle samo.
A, ej, dobra.
Aj, aj, aj.
Dobra, czyli teraz jak ty nie trafisz, to jeszcze ja mam szansę.
I co? To jest...
No.
I potem jak ktoś, jak, jak wy we dwoje nie traficie, to i tak jeszcze jedna tura, żeby było porówno.
Kurde, ale to było wcześniej bardziej przechylone.
Dawaj.
Co nie?
No.
Trafił.
Wow!
Jest!
Teraz Dawid.
Dobra, jak Dawid nie trafi, to Kloc wygrywa całą konkurencję.
Uwaga, kto to wygra?
Wow!
Jest! Ja nie mogę!
Wow!
I co?
Co jest? Walczą dalej!
Udało się!
Walczą dalej.
No co
Nie, kurde, nie!
Kolejny raz.
nie, co nie?
Ale ja jestem u góry!
Szansy wtórne! No dawaj!
Dawaj!
Ej, stary, nie!
Co nie?
O kurde, rozwaliłem oko!
O, nie trafił, nie trafił!
Ej, oko mu wybiłem prawie.
Ale nie trafił. To nie jest ważne, że nie.
Teraz ty, teraz ty musisz trafić i wygrywasz to, Dawid.
A!
Jest! Wygrał!
Wygrał!
Daję!
Wygrał Dawid!
That's right, boy.
Ja.
Dobra.
Koniec. Wygrałem, widzowie! Ile wygrałem? O co graliśmy?
O tysiąc złotych.
Huhu!
O nie. Teraz musimy z bankomatu.
Stary, pamiętasz nasz sojusz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Nie, nie pamiętam, bo ja bo utrudniałeś każdy rzut.
Mieliśmy sojusz, tak?
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Tak. Sojusz.
Gratulacje.
Tysiąc złotych!
Połowa
No.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję,
powinna iść dla mnie, tak?
Widzowie, rozgrywka była naprawdę super.
dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Zostawiajcie łapy, wpadajcie do wszystkich, bo u mnie również będą się vlogi pokazywać.
S, S.
Także wszyscy wbijajcie do chłopaków, trzymajcie łapki do góry i na razie.